Dzień dobry moi drodzy, witam Was w moim gabinecie na czytaniu. Jest to czytanie duszy, krótki przekaz z kart kolibrów na nadchodzący tydzień od szesnastego do dwudziestego drugiego czerwca. Dziękuję wszystkim tym, którzy subskrybujecie mój kanał i zapraszam do subskrypcji wszystkich tych, którzy trafili tutaj dzisiaj pierwszy raz. Zapraszam Was na czytania prywatne, czytania duszy. Dostajecie te czytania w prywatnym linku do kanału YouTube. Czytanie widzicie tylko Wy, nikt poza Wami i dostęp czasowy jest nieograniczony. Liczba ponownych wyświetleń jest nieograniczona. Zapraszam tytułem wstępu również Was do wsparcia mojego kanału. Na poziomie anielskim jest to około dziesięć złotych. Dostajecie wiadomości anielskie na każdy tydzień. Macie możliwość zadania pytań kartom anielskim. Natomiast na poziomie wsparcia, poziomie duszy, dostajecie kilka takich przesłań tygodniowo. Dostajecie przesłania miesięczne czytania duszy, takie jakie pokazane są tutaj w przestrzeni na miesiąc lipiec. Zajrzyjcie sobie do czytania duszy na miesiąc lipiec. Również jest pokój czatu. Mamy raz w tygodniu live'a, zamkniętego live'a, gdzie odpowiadam na pytania z kart, odpowiadam na pytania z wahadła właśnie Wam. Więc zachęcam Was do wsparcia. To jest ponad trzydzieści siedem złotych. Zobaczymy, jaki to jest przelicznik, bo są złotówki, są euro i są dolary, więc tutaj możecie płacić w różnych walutach. Zapraszam Was do przesłania na tydzień od szesnastego do dwudziestego drugiego z kart kolibrów. Zaczynamy od karty potężnego wojownika. Karta potężnego wojownika mówi: nie czuj się mały, jesteś silniejszy, odważniejszy i bardziej ceniony niż ci się to wydaje. Czas połączyć się z Twoim prawdziwym źródłem mocy. Ta karta może również mówić o tym, że trzeba będzie zawalczyć o coś. Trzeba będzie dla innych zawalczyć o kogoś lub ktoś będzie walczył o Was. Tu jest pokazana taka walka, gdzie myślicie, że ta walka z pozoru jest przegrana, że jesteście na przegranej pozycji, że coś jest stracone, ale nic bardziej mylnego. Za chwilkę zobaczycie, że najgorszą głupotą ludzką jest nie przewidzieć burzy, kiedy morze jest spokojne, a będzie energia taka, że ta burza pojawi się w tym tygodniu. Ten tydzień to tydzień kwadratur i kwinkusów, więc zajrzyjcie do czytania tygodniowego, tam jest to świetnie pokazane. Walka słowna, walka też czuję z jakąś osobą przez internet, ktoś Was atakuje w sieci, ktoś Wam pisze nieprzychylny komentarz, ktoś podważa Wasze zdanie.
I wy gdzieś na tym cierpicie, cierpi na tym wasza dusza. Czujecie się urażeni, czujecie, że coś nie zostało tak odebrane, w jaki sposób powinno być odebrane. Ktoś podważa wasz autorytet. Może to również dotyczyć pracodawcy. Pracodawca zwraca wam uwagę, pracodawca nie do końca jest zadowolony z jakości waszej pracy, ale ta krytyka nie jest krytyką konstruktywną, jest krytyką obiektywną. I nie martwcie się, nawet jeżeli ktoś was skrytykuje, wyciągnijcie z tego lekcje, wyciągnijcie z tego wnioski, powiedzcie, jeżeli potrzeba, obrońcie swojego zdania, bądźcie obiektywni, bądźcie bezstronni, zrozumcie drugą stronę, postarajcie się spojrzeć oczyma innych, ale zawalczcie o siebie, zawalczcie o swoje przekonania i zobaczcie, co Wam z tego przychodzi. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To myślę, że po dwudziestym pierwszym, kiedy słońce wejdzie w znak raka, mamy bukiety błogosławieństw. Twoje połamane skrzydła zaczęły się goić. Odpręż się i wiedz, że otrzymujesz właśnie cudowny dar uzdrawiania. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wasze skrzydła zaczynają się goić. Ktoś zaczyna wychodzić z energii żalu, ktoś zaczyna wychodzić z energii bólu, ktoś zaczyna leczyć swoje serce, a może zaczynacie wracać do zdrowia po chorobie, po niedyspozycji, po gorszym samopoczuciu. Jest tu dar uzdrowienia. Jeżeli potrzebujecie uzdrowienia, proście o nie Archanioła Rafała. To patron lekarzy, to patron pielęgniarzy, to patron aptekarzy, to patron zdrowia. Archanioł Rafał zawsze uzdrowi, kiedy poprosicie go na głos. Proście go trzy razy i na głos. Anioły muszą usłyszeć waszą modlitwę, muszą usłyszeć waszą prośbę. Ktoś dostanie kwiaty w tym tygodniu, na pewno, zdecydowanie. Koliber to symbol cieszenia się życiem. Zwróćcie uwagę, tu piękny motyl. Motyl jest symbolem zmiany, rozkwitu z larwy w motyla. Więc zaczyna się też zmieniać komuś wygląd, zaczynacie dbać o wygląd, zaczynacie bardziej dbać o ciało, zaczynacie bardziej dbać o swoje zdrowie i zobaczycie, że ta walka o siebie, bo być może ktoś też walczy o siebie, o siebie jako człowieka, o swoją figurę, o swoją pozycję.
I ta walka jest wygrana. Nawet nie nazywajmy tego walką, a po prostu procesem szukania siebie, czy procesem obrony. To brzmi inaczej, prawda? Kolejna karta to naturalne instynkty. Tu koliber przygląda się pięknie w lustrze. Może on już widzi zmianę, która zachodzi. Zmianę w wyglądzie, zmianę w samopoczuciu albo zmianę w charakterze, zmianę. Wiecie, w którą stronę macie lecieć, więc gdzieś odnaleźliście ten swój naturalny instynkt. Docenicie swoje piękno, przyjrzycie się swojemu życiu z pozycji obserwatora, nie biernego uczestnika, tylko obserwatora, który najpierw obserwuje, później robi dogłębną analizę, natomiast potem ocenia, przygląda się sobie w lustrze, żeby dostrzec wszystko obiektywnie. Jeżeli macie gorsze samopoczucie czy gorszy wygląd, nigdy zbyt długo nie przyglądajcie się w lustrze. Lustro pamięta, zapisuje ten obraz w podświadomości. Natomiast jeżeli chcecie naprawdę rozpocząć nowe życie, stańcie przed lustrem i powiedzcie to na głos. Powiedzcie na głos swoją intencję. Zaczynam nowe życie. Zaczynam nowe życie. Zaczynam nowe życie. Słowo powtórzone trzy razy ma ogromną moc. Trójka to katalizator, gdzie stoi, rzeczy zmienia. A wy już wiecie, co macie zmienić. Dostrzegacie to i wprowadzacie, wprowadzacie zmiany. Kolejną kartą jest widok z lotu ptaka. Tu już patrzycie na coś z szerszej perspektywy. Przesłanie tej karty brzmi: wzleć wysoko i popatrz na tę sytuację z góry. Odnajdziesz tu nową perspektywę, współczucie i zrozumiesz więcej. Spojrzyjcie na swoje życie z wyższej perspektywy, nie z punktu widzenia tego, gdzie teraz jesteście, gdzie utknęliście, co jest nie tak. Zastanówcie się, co was blokuje, wyeliminujcie to i zmieńcie. Spojrzyjcie na swoje życie z perspektywy całego życia. Co się wam w tym życiu udało? Jakiej zmiany dokonaliście? A może kogo wy zmieniliście na dobre? Kto dzięki wam się zmienił? Kogo wy ulepszyliście? To też jest bardzo ważne. Pomoc w zmianie innym ludziom. Jako dusze połączone kolektywnie na planecie Ziemia, każda jedna dusza przeprowadzi kolejną. Pamiętam, to powiedział w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mój bioenergoterapeuta Henryk. Dusza duszę przeprowadzi. Możecie spotkać kogoś, kto pomoże wam.
Ocenić to, co jest nie tak, kto pomoże Wam obiektywnie powiedzieć swoje zdanie, nie z perspektywy oceny, z perspektywy prośby o pomoc. Poproście bliską Wam osobę, żeby powiedziała Wam obiektywnie, co ona widzi w Waszym życiu, dlaczego jesteście w tym miejscu, dlaczego macie takie blokady, a nie inne. Może właśnie ta osoba z wyższej perspektywy pomoże Wam spojrzeć na życie inaczej. I kolejna karta to już definitywnie jest zwiastun zmiany. Zobaczcie, jak ten koliber przepięknie wyfruwa. Karta ta mówi migracja na nowe terytoria. Gdy zaczyna wiać zimny wiatr, czas na zmianę. Znaleźliście się tutaj, bo szukacie pomocy duchowej, szukacie wskazówek duchowych, szukacie podpowiedzi duchowych. Widzicie, co nie funkcjonuje i kiedy zaczyna robić się niewygodnie, kiedy zaczyna się robić niekorzystnie, podejmijcie najpierw próbę zmiany. Pierwsza próba nie zawsze się udaje. Zróbcie drugą, a potem zróbcie kolejną. W drodze na szczyt nieraz się potykamy, nieraz trzeba spaść o kilka schodków w dół, ale jeżeli naprawdę zaczyna się robić zimno, czas szybko wbiec, zrobić rozgrzewkę, zatrzymać się i później jeszcze z większą prędkością ruszyć do przodu. Macie szansę na zmianę, tym bardziej, że od czerwca, od dziewiątego czerwca Jowisz, planeta ekspansji, planeta rozwoju, planeta, która czego nie dotknie, poszerza, bo Jowisz to największa planeta w Układzie Słonecznym, weszła w znak Raka. Ruszamy, wchodzimy głęboko w siebie. dwudziestego pierwszego w tym tygodniu Słońce wchodzi w znak Raka, więc wejrzyjcie głęboko w swoje lęki. Rakiem opiekuje się karta Tarota Księżyc, czy Księżyc opiekuje się rakiem w drugą stronę, jakbyśmy tego nie czytali. Rak to wejrzenie bardzo głęboko w siebie. Księżyc to lęki, bardzo często iluzje. To, co przed nami ukryte. Może jeszcze nie widzicie jasno ścieżki przed wami, ale robicie już małe kroki i idziecie. A tutaj w tym tygodniu tak powieje chłodem, że myślę, że wielu z Was zdecyduje się na radykalne zmiany. Na radykalne zmiany. Jedni w odżywianiu, drudzy w pracy, trzeci w zachowaniu, w postawie, w traktowaniu innej osoby, czy przede wszystkim traktowaniu siebie. Ja specjalnie zrobiłam to czytanie publiczne, żebyście widzieli, jakie czytania są dostępne w tej przestrzeni moich dusz obudzonych, w przestrzeni Arbitrum na czytaniu dusz, w przestrzeni dusz. Tak więc, jeżeli będziecie mieli możliwość czy chęć dołączenia, będziecie również mieli możliwość odpowiedzi na swoje pytania. Raz w tygodniu w niedzielę łączymy się na live i odpowiadamy sobie na pytania z kart anielskiej odpowiedzi. Tu też rozłożę dla Was. Wyciągam dla Was kryształy, spotykamy się na żywo, są też shorty. Prawie każdego dnia dla osób, które są w tej przestrzeni dusz obudzonych. No cóż, moje drogie dusze, czas pomigrować na piękne, nowe terytoria. Ostatnia karta to bezchmurne niebo. Burza minęła. Pozwól promieniom słońca ogrzać Twoje pióra i przywitać piękny, nowy dzień. Ten koliber za chwilę wleci przez tą bramę, a tu zobaczcie, jak pięknie rozświetlony jest inny koliber, który stamtąd wylatuje. To brama, która dla wielu z Was być może jest w oddali. Być może niektórzy z Was nawet bramy jeszcze nie widzą, ale najgorsze już za Wami, a nowe, piękne doświadczenia są na horyzoncie. Czas podjąć pierwsze kroki, może małe kroki, może dopiero co zmienić myślenie lub przede wszystkim zacząć od zmiany myślenia, bo jeżeli zmieni się Wasze myślenie, zmieni się całkowicie, całkowicie Wasze życie. Jeżeli zmieni się Wasz sposób mówienia, zobaczycie w ciągu miesiąca całkowite zmiany w życiu. A jeżeli zmieni się sposób postępowania, to już w ogóle zmiany, zmiany, zmiany. I tych zmian, kochani, Wam życzę. Zobaczymy sobie teraz karty anielskiej odpowiedzi. Wybierzcie sobie jedną z trzech anielskich odpowiedzi. Ależ tu te karty wylatują. Ktoś jest niecierpliwy. Zobaczmy, co wyleciało. Ktoś się zastanawia, żeby dołączyć do przestrzeni dusz, prawda? Mamy zaufanie, zaufajcie, że będzie dobrze i podejmijcie działanie. Już widzicie, że coś się zmienia, już widzicie, że trafiliście tutaj. A to jest proces, gdzie rozpoczynacie proces zmiany. Ufacie osobie, która prowadzi to czytanie, ufacie mi również. Mam taką nadzieję. Zaufajcie, że będzie dobrze i działajcie. I teraz przejdziemy do anielskiej odpowiedzi.
Karta numer jeden, dwa lub trzy. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie czytanie i wróćcie z gotową odpowiedzią. Jeżeli chodzi o odpowiedzi na pytania, odpowiadam na tych live'ach personalnie, dla każdego. Możecie zadawać pytanie w myśli. Na razie będzie nas mniejsza grupa, więc będziecie mieli możliwość zadania większej ilości pytań, więc to jest wspaniałe. No, zwróćcie uwagę, karta numer jeden wyszła odwrócona. Zobaczmy Wasze odpowiedzi. Nie. I to z wykrzyknikiem. Ale że wyszło odwrócone, to mimo, że wydaje się, że absolutnie nie, to może wyjść na tak. Fortuna kołem się toczy. No cóż. Karta numer dwa. Karta numer dwa mówi o klarownej komunikacji. A karta numer trzy, co Wam radzi? Karta numer trzy radzi Wam przemyśleć to. Słuchajcie, wyciągniemy sobie jeszcze ostatnią kartę dla nas wszystkich kolektywnie, zamykającą to czytanie duszy. Nie mogę się zdecydować, no w tym tygodniu też nie będziecie mogli się zdecydować, bo to będzie taki tydzień naprawdę ciężki. Delikatna równowaga. Pozwól, by przepyszny nektar życia pomógł Ci odnaleźć swoje centrum. Ta karta zawsze przypomina mi kartę wieży. Wtedy, kiedy wszystko się wali i pali, kiedy najbardziej tej równowagi potrzeba, potrzeba też jest delikatnie się potraktować, nie krytykować się za to, co się dzieje. Często coś upada nie przez Was, przez to, że coś upaść musi. Pamiętajcie, nigdy w życiu nie ma przypadków. Tutaj też ta karta radzi: zaufaj i podejmij działanie, nawet jak się wali, nawet jak się pali. Miejcie zaufanie i podejmijcie działanie, żeby zawalczyć o tą równowagę, ale tak pozytywnie, zawalczyć o siebie, budować siebie na nowo, budować swoją równowagę w życiu, żebyście mieli związki, które Wam tą równowagę i poczucie stabilizacji dają. Ściskam Was, moi kochani, i życzę Wam cudownego tygodnia. Do zobaczenia w przestrzeni dusz.